Siemaneczko wszystkim, ja jestem Krawc, a to jest kolejny odcinek z serii Dovahkiin's Adventures. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy wątek Mrocznego Bractwa i przyjrzymy się zadaniu Szepty w ciemnościach. Musimy udać się do komnat Cycerona i sprawdzić, z kim rozmawia. Także wchodzimy z przyczajki, nie? Trumna Nocnej Matki. Aha, tu się mamy schować, żeby podsłuchać, z kim gada. Jezu, jakie to creepy. No zobaczmy, co będzie gadał.
Czy jesteśmy sami? <laughs> Tak, tak, sami. <laughs> Słodka samotność. Nikt nas nie usłyszy, nie będzie nam przeszkadzać.
Ale dzicz.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Inni? <laughs> Rozmawiałem z nimi. Zaczynają się zgadzać, wiesz? Czarodziej, Festus Krex, może nawet ten Argonianin i nie dziecię. A ty? Czy ty chyba nie prowadzisz żadnych rozmów? Nie, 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 oczywiście, że nie. Ja gadam, poluję, obserwuję i mówię. A ty co robisz? Nic? Nie, nie, żebym się denerwował. Nie, nigdy.
Tak.
Cycero rozumie. Cycero zawsze rozumie i słucha. Przemówisz, gdy nabierzesz ochoty, prawda? Prawda.
Jezu, jaki on nerwowy.
Słodka nocna matko.
Biedny Cycero. Kochany Cycero. Taki uniżony sługa, lecz nigdy nie będzie dane mu usłyszeć mego głosu, gdyż nie jest on słuchaczem.
Och, jak mogę cię bronić? Jak mam stosować się do twojej woli, skoro nic nie mówisz do nikogo?
Okej, czyli nocna matka do nas przemawia, a do niego nie.
Och, ależ będę mówić, będę z tobą rozmawiać, gdyż jesteś wybrańcem. Tak, ty Ty, osoba, z którą dzielę żelazny grobowiec, która ogrzewa moje starożytne kości. Oto twoje zadanie. Udaj się do Volunruud. Porozmawiaj z Amondem Motierre.
Nieszczęsny Cycero cię zawiódł. Nieszczęsnemu Cyceronowi jest przykro, słodka matko. Tak bardzo się starałem. Ale nie mogę znaleźć słuchacza.
Powiedz Cyceronowi, że nadszedł czas.
Słuchacz sam się znalazł.
Przekaż mu słowa, na które czekał te wszystkie lata. Ciemność rozkwita, gdy umiera milczenie.
Co? Przecież to zdrada! Hańba! Nikczemność i hańba! Bezcześcisz trumnę nocnej matki!
Ja się denerwuję.
Co masz na swoją obronę? Mów, robaku!
Jaki robaku. Nocna matka przemówiła do mnie, powiedziała, że mnie wybrano.
Ona rozmawiała z tobą? Kłamiesz! Kolejna zdrada! Kolejne oszustwa i podstępy! Nocna matka rozmawia tylko ze słuchaczem! A przecież nie ma słuchacza!
Ciemność rozkwita, gdy umiera milczenie.
Ona to powiedziała. Skierowała te słowa do ciebie. Ciemność rozkwita, gdy umiera milczenie. Ale to są te słowa. Wiążące słowa, zapisane w księgach pamięci. To sygnał dla mnie. Matka przemawia do słodkiego Cycerona tylko w ten sposób. A więc to prawda. Ona wróciła! Nasza pani wróciła! Wybrała słuchacza! <laughs> Wybrała ciebie! <laughs> Chwała słuchaczowi!
Okej.
Na Sithisa, trzeba to zakończyć! Odsuń się! Cokolwiek masz zamiar zrobić, to już koniec! Wszystko w porządku? Słyszałam jakiś tumult. Z kim rozmawiał Cycero? Gdzie jest ta druga osoba? Ujawnij się, zdrajco!
Mówiłem do nocnej matki. Mówiłem do nocnej matki, lecz ona nie przemówiła do mnie. O nie!
Okej.
Przemawiała tylko do słuchacza.
Co? Słuchacz? O czym ty bredzisz? Co to za bójdy?
To prawda, to prawda! Nocna matka przemówiła. Cisza się skończyła. Słuchacz został wybrany.
Czyli ja.
Gdy tylko usłyszałam krzyk Cycerona, wiedziałam, że cię dostrzeżono. Obawiałam się najgorszego. Wszystko w porządku?
Jasne, mordo.
Co się w takim razie tutaj dzieje, Nasitisa?
<clears throat>
Cycero rozmawiał z nocną matką, a ona zwróciła się do ciebie? Co to za brednie?
To prawda. Nocna matka przemówiła do mnie. Powiedziała, że mnie wybrano.
Co? A więc Cycero z nikim nie rozmawiał, tylko mówił do ciała nocnej matki?
Tak.
A nocna matka, która wedle naszych informacji rozmawia tylko ze słuchaczami, właśnie przemówiła? Właśnie teraz do ciebie?
Tak.
Nasitisa. I co powiedziała?
W Volunruud muszę porozmawiać z kimś, kto nazywa się Amont Motier.
Amont Motier? Nie mam pojęcia, kto to, ale Volunruud jest mi znajome i wiem, gdzie to jest.
Więc muszę się udać do Volunruud? Mam porozmawiać z tym człowiekiem?
Nie, nie. Posłuchaj, nie wiem, co się tutaj dzieje, ale to ode mnie otrzymujesz polecenia. Rozumiemy się? Nocna matka może i z tobą rozmawiała, ale to ja wciąż jestem przywódczynią rodziny. Nikt nie będzie tak po prostu ignorował mej władzy. Muszę to wszystko przemyśleć.
Dobra, ja tylko zapytałem.
Idź do Nazira, wykonaj dla niego jakieś zadanie. Znajdę cię, gdy już coś wymyślę.
Muszę odebrać dodatkowe zlecenie od Nazira. No nie wiem. Nie podoba mi się to. Miałem wykonywać jak są odprawiane czarne sakramenty. No teraz mi zabroniła. <clears throat> Dobra, Nazir, dawaj to zadanie.
Czy nadejdzie taki czas, że mieszkańcy Skyrim nie będą potrzebować już naszych usług? Chyba nie.
Astrid kazała mi spytać cię, czy masz jakąś pracę.
Cóż za wyczucie czasu. Jak się okazało, dysponuję dwoma nowymi kontraktami. Jedno zadanie jest proste, drugie zaś powinno stanowić dla ciebie niemałe wyzwanie.
Okej.
Pierwszym celem jest ork, bard imieniem Lurbuk. Drugim celem jest wampir o imieniu Hern. Owocnych łowów!
No dobra.
Idź już.
Czyli musimy zabić Herna i Lorbuka. Zadanie na pewno nie jest łatwe, ale damy radę to pewnie zrobić. Znaczy nie pewnie, a na pewno, bo inaczej nie przejdziemy dalej, nie? Szepty w ciemnościach wykonano. Zaznaczymy sobie te dwa zadanka. A na chwilę obecną chyba będziemy...
Proszę, nie teraz. Dowiesz się, gdy będę gotowa omówić tę kwestię.
Czyli kiedy? Dobra, nic. O, niezwykły klejnot kolejny. Zabieramy. Dobrze. No dobra. Krótki, dziwny odcinek. Zadania takie... No, trochę się wyjaśniło, przynajmniej jeżeli chodzi o Mroczne Bractwo. Także jeżeli odcineczek Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, które oczywiście codziennie o godzinie 15. No i cóż, żegnam się z Wami ja, żegna się z Wami mój wąsacz w Sanktuarium Mrocznego Bractwa. A w następnych odcinkach rozwiążemy zagadkę słuchacza, Nocnej Matki, Cycerona i Astrid. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.